Siemanko wszystkim, witam Was na kanale HerpetoHobby. Film udostępniam ze sporym opóźnieniem. To, co widzicie na ekranach, to stan z początku września. Oczka mają się dobrze. Lipiec i sierpień minął spokojnie, choć były okresy, gdzie susza mocno dawała się we znaki. Cierpiały na tym głównie rośliny wokół oczek. Jak widzicie, trawy ozdobne pięknie zakwitły. Szkoda tylko, że kwiatostany pojawiają się tak późno. Rzekotki odniosły w tym roku znaczny sukces rozrodczy. Było bardzo dużo skrzeku, dużo kijanek i masa metamorfów. W tym momencie na ekranach macie kilka ujęć kijanek tych właśnie płazów. Żaby trawne i traszki zwyczajne również pięknie się rozmnożyły. Mogę więc podsumować, że w tym sezonie z moich oczek wyszło na ląd młode pokolenie trzech gatunków płazów. W sierpniu zrobiłem jeszcze jedno zimowisko. Zamysł był taki, żeby porastało ono paprociami. Są tutaj cztery wejścia do podziemnych tuneli. Woda w dużym oczku jest przejrzysta i bez glonów, jednak wiatr naniósł mnóstwo nasion brzozy, które unoszą się na powierzchni. Mniejsze oczko mocno zarosło przęstką pospolitą. Na wiosnę będzie trzeba ją nieco przerzedzić.
Nowy rododendron. Poprzedni, który rósł w tym miejscu, niestety padł. Wsadziłem go w zbyt mały dół z kwaśną ziemią, przez co jego system korzeniowy nie dał rady prawidłowo się rozwijać. Tutaj nowy rododendron w nowym miejscu. Odmiana o pięknych, rubinowych kwiatach. Wyniesione kastry budowlane świetnie sprawdziły się w tym roku jako miejsce rozwoju kijanek rzekotek ze względu na brak drapieżnych owadów. W październiku będzie mnie jeszcze czekać podwiązanie traw ozdobnych i będzie to już właściwie koniec sezonu. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego.